A ty, Dzinold, widać, że dzisiaj masz zupełnie inne nastawienie do swojego rywala. Bo jeszcze wczoraj... Og- no właśnie o tym mówię.
Nie, bo mnie w, po prostu mnie denerwuje takie coś.
No właśnie o tym mówię.
Kurwa, denerwuje mnie to, co, przepraszam bardzo za słownictwo, denerwuje mnie takie gadanie, no. Bo jest wszystko okej.
Ale trzeba trochę poddymić przecież.
Ale stary, no to takie dymienie, to nie wiem, jakoś inaczej zadym, a nie takie, chłopie, my dymimy, kurwa, z bandurą, a nie ty pierdolisz jakimś dymieniu.
Troszeczkę mówię.
No. <laughs> Hej, dobra, jakie było pytanie? <laughs>
Wszystko w porządku?
Czemu tak nagle zmieniłeś e, stosunek do swojego rywala?
Yy... <laughs>
Panowie chyba nagrywają odcinek, tak mi się wydaje.
Nie, nic nie nagrywamy.
A to bardzo bolą te prądy.
O, nic nie boli. <laughs> Nie, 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 ja po prostu dostałem na sparingu ostatnio szczękę i mam takie tiki. Yy... Czego mam takie nastawienie? Bo mnie denerwuje po prostu i yy, w, w sobotę go biję i przynajmniej już się zamknie. Bo już mnie denerwuje to takie gadanie w kółko. E, tu nie trenuję, tu trenuję, ej dobra, to trenowałem, ej dobra, to on myśli, że ja nie trenuję. I tak jak wiesz, masło maślane, sam nie wie, co mówi. Tu byłem na melanżu, tu nie byłem na melanżu, tu trenuję od kiedy Franio miał walkę, tu coś tam. I takie, no rozbieżne mega informacje. Ale w sumie pomimo wszystko, jeżeli on nawet tak jak powiedział na zapowiedzi, <laughs> rozjebie cię, przepraszam, yy, <laughs> jak powiedział na zapowiedzi, że... E, <laughs> kurwa! Jak... Z Szeligą mam kolejną walkę, przysięgam. <laughs> Ała. Jak powiedział na zapowiedzi, że to ma jakiś, jakiś wpływ na mnie, to nie ma to na mnie żadnego wpływu, bo w moich przygotowaniach nie miało to żadnego wpływu i się zajebiście przygotowałem. Dziękuję.
E, Szymon, ty powiedziałeś ym, na